Armata Bofors wzór 36 kalibru 40 mm. Ten konkretny egzemplarz wyprodukowany na początku 1939 roku i przeznaczony na eksport, bądź do Holandii, bądź do Anglii. Sprzęt w owym czasie bardzo nowoczesny, w ścisłej czołówce uzbrojenia przeciwlotniczego, szybkostrzelność do 120 strzałów na minutę, 7 ludzi obsługi plus działonowy. Bardzo nowoczesna instalacja celownicza. Tutaj te dwa celowniki, które widzicie, mają też swoje podświetlenia, umożliwiają one strzelanie w nocy, pod słońce. Bardzo prosty system wprowadzania poprawek. Tutaj dzięki przelicznikowi mechanicznemu, takiemu mechanicznemu kalkulatorowi, przy dobrze zgranej obsłudze, naprawdę bardzo niebezpieczna broń, nawet w wykonaniu pojedynczego działonu, także jak nowe czasy prawdziwy Mercedes w tej klasie sprzętu. To jest armata z kolekcji Sławka Handkego, naprawdę perła w koronie naszej grupy i perła w koronie Sławka Handke.